Nie tak dawno temu żyła sobie piękna księżniczka,
Pobudka, śpiochu.
która po latach odnalazła rodziców.
Chcę ci coś pokazać.
To niespodzianka.
Mamo, tato, dziękuję.
I gdy myślała, że wszystko zmierza do bajkowego happy endu,
Powiedz, Bloom, jak ci się podoba życie księżniczki?
Beznadzieja.
Dzień dobry!
Księżniczko.
Gotowa zostać książęcą Tapmadu?
Te wszystkie zwyczaje, 150 sukni. Rybka na zdrową cerę.
I na włosy.
Dzięki niej każda księżniczka będzie piękniejsza. Mamo, tato, muszę uwolnić śniadanie. Mężatka? Ja? Skąd Sky mnie rzucił?
To obraza majestatu!
Słyszałem, że jakaś księżniczka marzy o przystojniaku.
Bloom nigdy by
Tego nie ukryła. Wyglądam jak brzydula?
Wow, normalnie szczena upada!
Wróżki z magicznego wymiaru powracają, by przeżyć nowe, niesamowite przygody.
Bloom na pewno jest bardzo szczęśliwa.
Nowi przyjaciele, a także
Nazywa się Peg.
Tato, co ty tu robisz?
Chciałem cię odwiedzić.
Nie ty! Ty!
Musimy porozmawiać.
Zobacz wróżki zaplątane w 3D.
Magia wróciła. Winx. Magiczna przygoda w 3D.
Tylko w kinach.